Tak długo czekałam na ten wyjazd.
W końcu nadeszły wakacje, przynajmniej dobrze odpocznę.
Alicja, zabierasz ze sobą książki?
No tak, będę czytać przy basenie. Z zadań na lato mam mnóstwo. A nie możesz tego zrobić w innym terminie? Nie lubię tak po prostu leżeć. Jak to bezczynnie? Czy opalanie nie jest zadaniem? Oj, Kitty, zostaw mnie w spokoju. Nie zmuszam cię do nauki.
Tak, Kitty, niech weźmie podręczniki, jeśli chce.
Tylko nie zbliżaj się do mnie. Nie chcę, żeby ktoś pomyślał, że jestem kujonem. Oj, naprawdę chciałam.
Tak, lato dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ten sam dzień. Tak, wszystko jest tak samo jak wtedy. Udało mi się, jestem w przyszłości. Dziewczyny i ja właśnie przygotowujemy się do podróży. Muszę je ostrzec. Dziewczyny, spójrzcie, co kupiłam.
Wow, fajna sukienka. Też taką chciałam, ale już była wyprzedana we wszystkich sklepach.
Dobrze, że jej nie kupiłaś, byłybyśmy jak bliźniaczki.
Myślę, że do tej sukienki idealnie będzie pasował twój żółty kapelusz.
Właśnie, Alicja, jesteś geniuszem, muszę go pilnie znaleźć.
Alicja, zostałaś stylistką? A co, zazdrosna? Mam świetne wyczucie stylu. A jak ty tak szybko zmieniłaś ubranie? W tych ubraniach wyglądasz starzej.
Cicho, dziewczyny, jestem Amelią z przyszłości.
<laughs> Oj, Amelka, nie mamy teraz czasu na twoje gry. Przygotowujemy się. Wkrótce wyjeżdżamy i dobrze o tym wiesz.
Dlatego właśnie przyszłam. Nie możecie jechać na tę wycieczkę.
Co? Sama zorganizowałaś ten wyjazd, a teraz co, poddajesz się? Tak, a co się stało? Sama kupiłaś bilety, a teraz szukasz wymówek?
Jeśli tam pojedziecie, całe wasze życie zmieni się na gorsze.
Amelka, nie ma sensu robić tego przedstawienia. Jeśli nie chcesz, to powiedz. Tak, pojedziemy innym razem. Jaki problem?
Musicie mnie przekonać, żebym nie jechała.
Dobrze. Amelka, nie odchodź. Będą koktajle, dyskoteki, imprezy. Kogo to interesuje?
Nie mnie, Amelka z tego czasu.
Znowu to robisz?
Wrócę do tego pokoju za trzydzieści sekund. Muszę się ukryć.
Co z nią jest? Może jakiś facet zaprosił ją na randkę i ona zdecydowała się tu zostać? Mogłoby tak być, chociaż nie odmówiłaby sobie takiego wyjazdu ze względu na chłopaka.
Dziewczyny, widziałyście mój kapelusz? Jakby się rozpłynął w powietrzu.
A ja myślałam, że nigdzie nie jedziemy.
Jak to nie jedziemy? Planowałam tę podróż od bardzo dawna. Nic nie sprawi, że z niej zrezygnuję.
Ale ty...
Dziewczyny, nie rozpraszajcie się. Muszę znaleźć kapelusz, pamiętacie?
Spójrz na najwyższej półce w szafie.
Właśnie.